Siemanko, witajcie z tej strony mister Sory i witam was w Euro Trucku Simulatorze dwa. Yy, tak, wiem, że już kiedyś tam nagrywałem z Euro Trucka, lecz teraz powróciłem yy, i będziemy dalej sobie kontynuować. Yy, jestem dopiero na pierwszym poziomie, więc niedawno zacząłem. Yy, pokażę jeszcze na czyjeś tam usługi. Yy, jadę teraz Scanią. Yy, Jedziemy teraz do Hamburgu z... skąd? Z Magdeburgu, tak? Magdeburg, tak, z Magdeburgu. Jeszcze wam pokażę, jak trasa mniej więcej wygląda. Będziemy jechać landówką. Prawie cały czas landówką i to autostradą dopiero. Ale landówkami ja lubię jeździć, więc git. E, G P S-a sobie o tak wezmę. E, wieziemy szesnaście ton sera <clears throat> do Hamburgu. Przychód trzy tysiące siedemset, pozostały czas osiem godzin. No i dobra, jedziemy. Nie jestem za dobrym kierowcą do Euro Trucka, więc wiecie. Jak jakieś wykroczenia, to sorry. Wjedziemy z miasta, to poruszę tam tematy jakieś może. Znaczy mam tam do was do powiedzenia tam takie informacje. Poczekamy. No, dobra. <clears throat> No i teraz właśnie, gdy to nagrywam, wrzuca mi się film o Frapsie, bardzo was do, do niego zapraszam. Mm, o ustawieniach Frapsa i tak dalej. No. A po Euro Trucku myślę, że nagram w końcu ten poradnik, jak kręcić i renderować filmy. Kręcić Frapsem. Tak, wszystko od początku. Wszyściutko znowu jeszcze raz pokażę, jak ustawić go i w ogóle i Camtasia, jak renderować Camtasia Studio osiem. Hmm. Dobra, zwolnimy trochę. Będziemy musieli skręcić na Hamburg. No wiadomo, i zaraz przeczytamy. Dobra, nic nie jedzie, jedziemy.
No i gram na tym, na laptopie, bez żadnych... Bez żadnego kierownicy, o, bez żadnej. Własnym sprzętem. Nie mam na razie własnego sprzętu, więc nie ten. Ale wziąłem kredyt i właśnie kicha, bo nie mogę wziąć więcej tego kredytu. Tylko sto tysięcy, więc taki kredyt by się na nic nie przydał. No ale dobra. No. Staram się jeździć w miarę przepisowo, jeśli chodzi yy, takie, wiecie, nie wjeżdżać poza linię i tak dalej. Ale do, co do prędkości, no to już nie do koniecznie. No i bardzo was zapraszam do wykonania intra. Już wrzuciłem dwadzieścia cztery minuty, już pewien człowiek się zgłosił. Także po nagraniu zobaczymy. No, ale niech wszyscy, jak najwięcej osób pisze. Będzie z czego wybierać jak coś, nie? No. dwieście czternaście kilometrów. No, myślę, że dojedziemy w, w tym odcinku do Hamburgu, Hamburga. Dziwne, bo na autostradzie zawsze są te takie, wiecie, jak się zjeżdża na bok, takie dźwięki na tym pasie. A tu na landówce też to takie, no to... Będę kupował dodatki, tam wiecie, ekspansja polska, coś tam jeszcze, ale nie będę ściągał modów żadnych tam na Węgry czy Rosja, coś w tym stylu. Tylko dodatki takie, co wyszły normalne pudełkowe. No. A później kupię chyba tego American Truck Simulator. Będę musiał się zatankować jeszcze. To nie moja ciężarówka, jak mówiłem, ale się, co to tam, niech koleś ma do pełna, nie? Jedziemy prosto, dobra. Wyprzedzimy go, tak nie powinniśmy robić. A ja nie chciałem już przydzwonić w niego. Wiecie, w prawdziwym świecie tak to bym w życiu nie jechał, nie? Ale tu Euro Truck, wirtualny świat, można jeździć. Hmm. I możecie też napisać e, pod tym filmem jeszcze jaki byście chcieli mniej więcej poradnik. Myślę, że poradników sporo nakręcę, bo to fajnie jakoś się tak kręci mi. I spoko są. Chciałem, będę tak praktycznie dużo tych poradników robił, obojętnie z czego, bo wiem, że ludzie mają problemy.
Dla niektórych prostymi sprawami, a dla niektórych no to są rzeczy do niewykonywania bez filmu, nie? No, więc będę kręcił, myślę, że kilka poradników jeszcze nakręcę, ale jeszcze sam nie wiem jakich są. Pewno coś tam popobierać i wiecie, tak. A dobra, zostanę na tym pasie jeszcze tu wyprzedzę, więc nie jedzie na zakręcie. Lustereczko, dobra, skręcam do lusterka, bo tu zakręt. No, sto dwadzieścia osiem kilometrów zostało, to lajcik. No, a myślę, że teraz jest wtorek, nie, środa jest dzisiaj, tak? dwudziestego drugiego kwietnia. Myślę, że w piątek będę kupował C S G O, więc po weekendzie może coś się pokaże. Będzie niedługo majówka, to też będę mógł sobie coś tam ponakręcać. Zobaczymy, jak to wyjdzie w ogóle z tym C S-em i z tym wszystkim. Jak mówiłem, Heroesy. Minecrafta na razie już w ogóle nie wiem, czy, czy będę tego nagrywał. A Heroesy na pewno dokończę. Tylko nie wiem, czy coś będę nagrywał, czy nie, zobaczymy. Nie wiem, kiedy dokończę, nie? Bo nie ma jakoś, będę chce mi się grać w Euro Trucka teraz. No, a Euro Trucka odłożę, jak wszystkie miasta odwiedzimy. Wtedy się skończy seria. Nie będę wam pokazywał wszystkiego, nie? No, tylko tak wiecie. Dobra, będę, tu jest gdzieś stacja już, będzie blisko. Za dwieście metrów będę musiał skręcić. Dobra, zwolnimy trochę. Kierunkowskaz włączymy i zjeżdżamy. U. Do tyłu trochę. Dobra. Zatankujemy się do pełna. tysiąc euro. siedemset siedemdziesiąt pięć litrów bogato. No, koszty po... coś jedzie. Koszty pokrywa pracodawca, więc mogę. Można tankować. No zero uszkodzeń, piknie, oby tak do końca.
Właśnie zastanawiam się, jaki będę kupował samochód w Eurotrucku. Jaką ciężarówkę. Chyba też kupię Scania, bo Scanią się fajnie jeździ. Renault mi też się dobrze jeździ, ale Renault tak jednak troszkę odstaje od tej Scanii Renata. A tu Scania fajnie się spisuje mi. Myślę, że na Scania będzie trzeba bardziej tak pomyśleć, wiecie. I może się w nią zaopatrzyć. On mnie wyprzedził na stacji, ja go teraz wyprzedzę. Dobra. Wjeżdżamy, bo samochód jedzie. On będzie już wjazd na autostradę. To dlatego jeszcze tego weźmiemy. Zdążę, zdążę, nie zdążę, nie wiem. Jedziemy. Wyprzedzamy wszystkich sobie. Bo będziemy musieli wjechać, bo będziemy jechać pod prąd. Więc samochód jechał. Dobra, teraz wolnimy, bo tu rozpędziłbym się lepiej, ale samochody, ruch, była jeszcze linia ciągła, więc w ogóle. Bo jesteśmy bliżej zjazdu na autostradę, więc zostało nam dwadzieścia tylko kilometrów. Jeszcze zwolnimy trochę, żeby w niego nie przydzwonić. Fajnie byłoby z zero procent uszkodzeń dowieść ten to, e, ładunek. No. Kręcamy w prawo. Nie, autostrady nawet chyba się nie załapiemy. Bo to już jest zjazd po autostradzie, wiecie. No ja to lajcik. Chyba, tak mi się wydaje. Dobra. No. I dwanaście kilometrów, jedenaście. To lajcik.
Dobra, ograniczenie do pięćdziesięciu, no to się przystosujemy trochę. Wrzucimy na ten pomat pięćdziesiąt mniej więcej. Dobra, musimy, nie wrzucimy, bo światło. Odkryto miasto Hamburg i dobrze. Teraz znowu w prawo skręcamy. Zielone to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Dobra, przyjechałem na pomarańczowy. Zielone, to też przygazujemy, żeby się nam nie zmieniło. A, nie, spokojnie. Dobra, mieliśmy jechać przepisowo. Skręcamy tutaj. Oddamy ładunek, ser dostarczono doskonale. Wybierzemy jakiś... Jeszcze załadujemy się do Kessel. W Kessel to byłem, to jedziemy. To jest takie. To jest do Köln. I co wózki widłowe czternaście ton, to są ciągniki, trzynaście ton ciągniki. No. Volvo, tak. Hmm. Dobra, pojedziemy tym, weźmiemy te wózki widłowe. Dobra, jesteśmy już w dafie. Odpalimy go. No. Tak mniej więcej nasz załadunek wygląda. Trzy wózki widłowe. Ważą czternaście ton. Cel do Köln. Znaczy trzy tysiące, te cztery tysiące zapłacił więcej niż wtedy. Zobaczymy jeszcze, jak droga będzie wyglądała. Lądówka, lądówka i tu autostrada. No i fajnie.
No to dobra. To byłoby na tyle w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę, komentarz na dole i suba. Jeśli chciałby ze mną nagrać jakiś youtuber, niech napisze w komentarzu w wiadomości prywatnej lub na Skype'ie, poczcie i tak dalej. Wymagania to Skype i minimum dwanaście lat. No, spodziewajcie się w następnym, e, następnym, w następnego, następnego filmu e, tego z poradnika, jak kręcić i obrabiać filmy. Także na razie, cześć, pozdrawiam.